Dookoła południa.
I zapowiadany gość jest w studiu, Karolina Stanisławczyk. Witam ciebie pięknie.
Dobry wieczór.
A to dobry wieczór, tym po drugiej pół, na drugiej stronie półkuli mówisz, tak? No, no właśnie.
Też. <laughs>
Karolina, która y, do, przed wejściem na antenę tutaj zaczęła rozmawiać i, i żałować tego, co się działo w sobotę na Eurowizji. No właśnie, opowiadaj teraz na gorąco twoje odczucia.
Jestem zawiedziona. Totalnie zawiedziona. Trzymałam bardzo kciuki, kciuki za panią Justynę. Uważam, że świetnie sobie poradziła. I to był jeden z lepszych występów. Po prostu trzymałam kciuki i jak widziałam głosy od jurorów, to byłam po prostu mega zła. Mega zła.
No widzisz, to są te układy, to jest ta polityka, na którą nic nie poradzimy i trochę szkoda, że to jest tak właśnie w tym festiwalu, na tym festiwalu mocno zakorzenione od lat i się nic nie zmieniło. Było kilka zaskoczeń, że tam jedno państwo drugiemu nie dało punktów. U nas nie było zaskoczenia, Ukraina jak zawsze Polsce nie dała żadnego punktu.
No to, to było zaskakujące. Nie, nie, niezbyt miłe po prostu.
Mhm.
Ale myślałam faktycznie, że jednak będzie to bardziej docenione, bo ogrom pracy, jaki włożyła pani Justyna w ten występ, no było widać na każdym kroku tak naprawdę. I też w promocję tego wydarzenia, tego koncertu.
Czego jeszcze nie było w historii, to co robiła, prawda?
Dokładnie. Po prostu świetnie poprowadzony. I występ, i cała właśnie show, promocja wokół tego. Ja byłam mega zdziwiona i nadal jestem i żałuję.
Mhm.
Ale też oglądałam wywiady z panią Justyną, że ona chyba do tego podchodzi tak na chłodno. Nie jest bardzo rozczarowana. Wydaje mi się, że też super, że była tam i się w ogóle pojawiła i zyskała, widzę, że dużo fanów, bo widziałam, obserwowałam gdzieś tam na social mediach, Instagramie, Eurowizji i tak dalej, że bardzo dużo osób ją wspierało i miała jeden z większych jakby wyświetleń.
No właśnie. No i to o to chodzi. To jest taka wartość dodatnia i tego się nie da, nie ma żadnej możliwości, żeby tego jej zabrać, to co sobie wypracowała.
Dokładnie.
E, ty też miałaś taką przygodę z Eurowizją. To był rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli rok po tym, jak ty zadebiutowałaś nagraniem, którym się przywitaliśmy. To był ten moment, kiedy właściwie twoje nazwisko i ten utwór eksplodowały w polskich rozgłośniach radiowych.
Mhm.
Zaczęto o tobie mówić.
Dokładnie. Byłam na preselekcjach. To była spoko przygoda, ale szczerze mam taki niedosyt. Chciałabym jeszcze raz się pojawić, może już solo bardziej.
Mhm.
Um, też wtedy był pomysł, żeby zgłosić kliszę po angielsku, ale nie można było już tej piosenki zgłosić, dlatego że była wydana wcześniej, niestety. E, no ale to wyciągnęłam z tego super lekcję i wydaje mi się, że to była fajna przygoda, ale chciałabym ją powtórzyć kiedyś, możliwe, tylko się bardziej do tego przygotować, Zrobić coś może bardziej fresh.
Mhm.
Tak, tak.
Zmiany, zmiany, zmiany w twoim życiu, bo jak sobie przypomnę, bo, bo my żeśmy chyba kiedyś rozmawiali też na, na Messengerze, bo wydałaś ten swój debiutancki album, potem gdzieś też ukazała się płyta, do której ty powiedziałaś, że się tak do końca nie chcesz przyznawać i w ogóle nie chcesz jej promować.
Mhm.
Musisz to teraz tutaj publicznie opowiedzieć dokładnie, o co chodziło.
E, tak, e, dlatego, że wydałam pierwszą płytę Klisze e, i po tej płycie wydałam drugą płytę.
Mhm.
Ona się nazywała Bilans. E, a propos, nie wyszedł kawałek, który nazywał się Bilans i miał ją promować ostatecznie. On był też osiemdziesiątowy i w tym stylu właśnie lat osiemdziesiątych. Ale to też była sytuacja gdzieś tam rozstania z wytwórnią, nie takich decyzji, które ja chciałam podjąć podczas właśnie wypuszczenia tej płyty. Nie byłam do końca z nią gdzieś tam zgrana. No po prostu gdzieś tam w duszy jeszcze myślałam, że coś mogę tam zmienić. No wiele po prostu rzeczy zadziało się nie tak, jak ja chciałam, dlatego nie potrafiłam jako artystka do końca się do tego, z tym tak utożsamić. I to chyba był ten, ten taki błąd w tym wszystkim.
Mhm.
Znaczy u, uważam, że po prostu po stronie tej gdzieś tam niedogadania się i tak dalej. Ale są piosenki, na przykład teraz jest piosenka, widzę, że ona cały czas sobie gdzieś tam do góry szybuje, e, Szklane Serce z tej płyty i ludzie ją bardzo lubią, lubią jej słuchać.
Mhm.
E, jest właściwie gdzieś tam w moich top piosenkach na Spotify'u. I, i widzę, że też niektóre piosenki z tej płyty do, dotarły do ludzi, do moich fanów, tak.
Mhm. Czyli jakby do końca się nie wypierasz tego, co zrobiłaś, ale
Nie. Nie wypieram się, ale inaczej bym to poprowadziła.
rozumiem.
Gdybym miała taką wtedy możliwość i, i pewnie mogła teraz do tego wrócić, może in, inne rozmowy, inne ruchy by się gdzieś podziały.
No teraz mamy y, maj roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jesteś w zupełnie innym miejscu swojej kariery. No właśnie, spotykamy się na miesiąc i tydzień niecały, tak? Bo dwudziestego szóstego czerwca ukaże się twój...
dwudziestego albo siódmego, albo dwudziestego szóstego.
I co to znaczy? To będzie twój trzeci? Będziesz mówiła, że to jest trzecia twoja płyta długogrająca, czy...
No w sumie muszę tak mówić, bo jednak to nie, nie wyprę się tego, że to istnieje.
Mhm.
<laughs> E, także tak, to będzie moja trzecia, ale tak naprawdę moja to druga.
Mhm.
Że gdzieś tam nie do końca właśnie tak jak mówię, ta druga była w stu procentach ze mną, gdzieś tam korespondowała sobie ładnie.
Więc co się zadziało w tobie jako artysty, że, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś? Jakie doświadczenia, jakie nastąpiły zmiany, jak tak patrzysz sobie w przeszłość?
O Jezus, myślę, że ogólnie cały czas z roku na rok zmieniam się, jeżeli chodzi w ogóle o moje myślenie. Patrzę gdzieś tam na moje błędy, które robiłam, inaczej bym różne rzeczy poprowadziła i czym starsza jestem, tym chyba też bardziej lubię siebie i bardziej gdzieś tam słyszę to, co podpowiada mi serce, to, to co ja chcę i mam wrażenie, że już właśnie na tych najnowszych kawałkach gdzieś tam to pokazuję, że się bardziej otwieram.
Mhm. Mhm. Teraz będzie tak zwany przerywnik muzyczny, którym będzie twój jeden z ostatnich singli, czyli zapowiedź tej najnowszej płyty. Znowu mamy o, o szkle, tak? Bo tam był utwór Szklane Serce, a teraz będzie Szklana Pułapka.
Mhm, Szklane serce, tak.
Co to jest za nagranie?
Szklana pułapka to jest właśnie piosenka o tym, żeby, że taka trochę przestroga, żeby cały czas się nie sugerować innych zdaniem, żeby po prostu dojrzeć właśnie to światło w sobie.
No to spróbujmy je dostrzec. Karolina Stanisławczyk, Szklana Pułapka właśnie teraz.
Dookoła południa.
Ja uwielbiam takie spotkania, kiedy ta rozmowa poza anteną sobie na reklamach wędruje gdzieś hen, hen, hen daleko i tyle wątków, tyle różnych tematów. Do jednego pozwolę sobie wrócić. W twoim artystycznym życiu stres jest obecny?
Jest. Bardzo dużo. Cały czas gdzieś tam się przejawia. Faktycznie, no dużo jest tych takich miłych chwil, gdzie się relaksuję, ale cały czas jest stres. Też zawsze przed wydaniem piosenki. Ja nie mogę spać całą noc, patrzę, jak to, czy ludziom się spodobało, czy ktoś posłuchał, jak w ogóle moi fani i tak dalej.
Mhm.
To cały czas jesteś też wystawiany trochę na opinię innych i to na pewno jest stresujące. I też taki stres wewnętrzny trochę przy tworzeniu mam czasami, e, gdzieś tam często dużo analizuję, ja po prostu jestem strasznym overthinkerem i wszystko analizuję.
Mhm.
Także ta branża ogólnie nie jest najłatwiejsza, jak mam być szczera. I, i dużo gdzieś tam trzeba pilnować samemu w tym wszystkim, żeby wszystko się gdzieś zadziało. E, Dużo też jest w tym szczęścia i czasami nie masz na to wpływu.
Mhm.
Bardzo rzadko masz tak naprawdę wpływ. Możesz dużo robić, a, a czasami się to nie dzieje i kurczę, zastanawiasz się, a czemu? A czemu to nie wyszło znowu? A co ja źle zrobiłem? A dlaczego to nie poszło? I to jest chyba ten najbardziej taki stres i to może być Um, może być super, bo może na przykład nic się nie dziać i nagle coś się zadzieje w ogóle znikąd, a zaraz na przykład znowu się nic nie dzieje. I to jest właśnie nieprzewidywalne.
No tak, ale niektórzy artyści mówią, że dla nich najważniejsze jest to, że tworzą dla siebie, żeby być w pierwszej kolejności zadowolonym. Jak przy okazji ktoś tam się załapie na, na ten utwór, że mu się podoba, pójdzie na koncert, będzie bił brawo, to okej, ale to nie jest najważniejsze. Natomiast w tej wypowiedzi twojej wychodzi na to, że dla ciebie jest niezwykle ważna publiczność, odbiorca, no i chcesz zaistnieć, chcesz po prostu się podobać.
Yy, powiem tak, myślę, że wszyscy artyści, którzy gdzieś tam, większość artystów, którzy mówią, że dla nich to nie jest ważne, to pewnie nie jest prawda. Ja mam taką teorię.
Mhm.
Dlatego, że jednak bardzo jest ważne dla mnie, że moja piosenka mi się podobała i żebym ją czuła, ale też uważam, że jednak fajnie jest się czuć docenionym. Po prostu. Nie uważam, że to jest największy stres w tym wszystkim, bo chodzi też ogólnie o to, co się dzieje gdzieś tam, gdzie musisz na przykład dowieść, a tutaj ktoś na przykład e, piosenki nie donosi w tym momencie na przykład i musisz gdzieś tam wszystko ogarniać e, często samemu.
Mhm.
To, to są takie też rzeczy organizacyjne, które stresują. E, ale ogólnie to też jest ważne, żeby gdzieś tam... Ja, ja na przykład przejmuję się tym, co mówią na przykład moi fani.
Mhm. Jak mówiłem na początku, spotykamy się tuż właściwie przed wydaniem twojego trzeciego studyjnego krążka. Trochę mnie zmartwiłaś, bo ta płyta nie ukaże się fizycznie.
Niestety nie ukaże się, ale to też, wiesz, na przykład dlatego, że dużo teraz widzimy, yy, dużo jest pola gdzieś tam do pokazania się na streamingach. Ludzie słuchają głównie streamingów i postawiliśmy tutaj właśnie na dystrybucję.
Mhm. Jakbyśmy tak pociągnęli temat tej płyty, co na niej znajdziemy, bo mamy na razie ile opublikowanych singli?
Mamy na razie Finlandia, Szklana Pułapka, Wanila, Spadam. Myślę, że z sześć już jest, tak.
Mhm. Co na płycie się znajdzie ponadto?
Ponadto będą, będą zaskoczenia na pewno.
Mhm.
Będzie, będą bardziej spokojne piosenki, romantyczne. Będą też taneczne. Oczywiście no taki też jest temat przewodni płyty, że będzie raczej wesoło tanecznie albo wesoło muzycznie, a w tekstach nie do końca i tutaj zostawiam do dopatrzenia się już później.
Mhm.
Um, Będzie dużo błysku, bo właśnie błysk, tak będzie się nazywać płyta.
O właśnie.
Błysk, to, to zdradzam.
Błysk. Karolina błyśnie i ruszy w trasę koncertową. Jak rozumiem, no właśnie, celujesz w ten okres wakacyjny, to będą plenery, jak sądzę.
Tak, dokładnie. Pierwszy koncert będzie piętnastego czerwca w Łapach koło e, Białegostoku, także zapraszam wszystkich.
No, czyli bezpośrednie połączenie z Chicago do Warszawy i do Białegostoku jeszcze dwieście kilometrów.
Ale już można sobie zabukować, słuchajcie.
Do ogarnięcia. Idealny moment, dokładnie tak.
Jeszcze jest czas, zapraszam.
Od strony producenckiej, z kogo korzystałaś, z kim pracowałaś nad tą płytą?
Aktualnie nad tą płytą pracowałam z Ale Label, czyli tam Maciej Puchalski, Albert Markiewicz i Matt Bukowski głównie, z tą trójką producentów.
Mhm.
Um, pojawił się też właśnie Barnim Czerwiński, gdzie ze mną zrobił Spadam. I myślę, że to tak głównie razem z nimi pracowałam.
Tak czekałem, czekałem na ten moment kulminacyjny. On niestety musi teraz się ziścić, musi nastąpić, czyli to będzie ten moment, kiedy wyemitujemy Finlandię. Twój e, najświeższy, najgorętszy utwór, który dopiero co się pojawił tu i ówdzie i u nas na antenie. Także nie mogłem wytrzymać, w ubiegłym tygodniu go wystartowałem, no ale musisz powiedzieć o tej piosence trochę więcej. O czym jest ta Finlandia? Bo Finlandia kojarzy się z takim jednak zimnem. I z muminkami, i z muminkami.
Dokładnie, i o tym jest. <laughs> Dokładnie o tym jest. O relacji, która właśnie nie jest taka doskonała.
Mhm.
Że często mam wrażenie z opowieści też moich koleżanek albo ogólnie dziewczyn gdzieś tam obserwuję to i sama jestem dziewczyną, więc wiem, a ogólnie w związkach tak jest, że zauważyłam taką tendencję, że bardziej przyciągają nas osoby niedostępne. To jest w sumie trochę toksyczne, ale właśnie o tym jest ta piosenka, że jednak ten chłopak, do którego się tam zwracam, jest zimny jak Finlandia, no ale ja nie mogę przestać o nim myśleć, nie mogę, nie mogę zasnąć.
Mhm. Finał tego jest jaki?
Taki, że i tak, tak się po prostu, wiesz, wraca, powtórki są.
No właśnie. A mówi się, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki.
A, brednie, słuchaj.
<laughs> Karolina Stanisławczyk w Dookoła Południa w Polski F M.
<laughs>
Za obecność twoją bardzo dziękuję. No i co? Odpalamy Finlandię.
Dziękuję.
Polski F M Chicago.